Nauczanie domowe. Sobota Narodzenie Pańskie. Psalm 98, wersety 1 oraz od 7 do 9. Tytuł: Pan, który nadchodzi. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Niech szumi morze i wszystko, co w nim żyje, krąg ziemi i jego mieszkańcy. Rzeki niech klaszczą w dłonie, góry niech razem wołają z radości. W obliczu Pana, który nadchodzi, aby osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie i ludy według słuszności.
Psalmy były utworami, modlitwami, literackimi dziełami w kulturze, która była monoteistyczna. W kulturze, w której Bóg był rozumiany jako jedna osoba. I każde inne myślenie było zwalczane, było traktowane jako herezja. Myślenie, że jest wielu bogów, było absolutnie nie do przyjęcia. Ale wiemy, że to Jezus przyniósł prawdę pełną o Bogu. Tak, Bóg jest jeden, ale są to trzy osoby. I tutaj w Psalmie 98, w tym momencie, kiedy wychwalamy Boga, który przychodzi, który odwiedza, który przybliża się do swojego stworzenia, odkrywamy małą prawidłowość, która zapowiada to, co Jezus zrobi. Dlaczego małą prawidłowość? Dlatego, że tu nie ma jeszcze pełni objawienia o osobie Boga Ojca i osobie Syna Bożego. My dzisiaj wiemy, potrafimy to wyartykułować, że przyszedł na ziemię Syn Boży. Ale w psalmie jest tylko zapowiedź nadchodzącego Boga. Nieokreślone to jest, w jakiej formie, w jaki sposób Bóg przyjdzie. Ale w tym psalmie już można znaleźć ten sposób rozróżnienia poszczególnych osób, nawet w literackiej formule. W wersecie trzecim mamy: ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. I w tym momencie rozumiemy to jako Boga Ojca. Ale w wersetach następnych czytamy, czy modlimy się, obliczu Pana, który nadchodzi. I wtedy to słowo Pan możemy bez podejrzenia o błąd odnosić do Jezusa Chrystusa, do Syna Bożego. Pan oznacza Jezus Chrystus, który nadchodzi. Pan, który będzie sądził świat sprawiedliwie. Jezus Chrystus. Jest to oczywiście nasza interpretacja tego psalmu i nasze rozumienie, powiedzielibyśmy, pełniejsze, bo przez pryzmat Nowego Testamentu. Psalmista mógł wcale tak nie myśleć. On działał pod natchnieniem Bożym, ale to natchnienie jest prorocze. Ono zapowiada objawienie pełni, objawienie Trójcy. My teraz, kiedy zatem modlimy się, modlimy się właśnie w takiej formie, kiedy w tekstach liturgicznych pojawia się słowo Bóg, odnosi się do Boga Ojca. Kiedy pojawia się słowo Pan, odnosi się do Jezusa Chrystusa. Warto sobie to uświadomić i warto się tak posługiwać tymi tytułami. Ja wiem, do kogo się zwracam. Ja też wiem, o kim mowa. Nie ma wątpliwości, że kiedy mówimy słowo Bóg, często odnosimy do wszystkich trzech osób Bożych równocześnie. Ale tutaj chodzi o tę precyzję nazywania, precyzję odnoszenia się, bo tak naprawdę chodzi o naszą relację. Jeśli ja precyzyjnie mówię do osób, to one reagują na moje słowa, na moje wołanie, na moją prośbę czy przeprosiny. Odnoszę to do konkretnej osoby. Ten psalm można by tak w formule teologicznej skomentować. Jest to zapowiedź. Nadchodzi Bóg w Jezusie Chrystusie. I wtedy jest to poprawnie teologicznie sformułowana treść i przesłanie, które pokazuje tę głębię. Bóg przychodzi nas ratować w Jezusie Chrystusie.
W liturgii konsekwentnie jest to prowadzone. Konsekwentnie jest ta formuła rozdzielenia stosowana. Bardzo dobrze widać to w momencie, kiedy ksiądz unosi postacie i śpiewa bądź mówi przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, wszelka cześć i chwała. Tak jest skonstruowana liturgia, tak jest skonstruowana Eucharystia. Tak ja mam modlić się razem z całym Kościołem. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Pan, Tobie, Boże Ojcze, wszelka cześć i chwała. Razem z Jezusem przynosimy doskonałą ofiarę uwielbienia. Wznosimy doskonałą modlitwę. Stajemy się stworzeniem, które z Jezusem z martwych wstaje i śpiewa na cześć Boga. To jest liturgia. Tak funkcjonujemy i tego się uczymy. Bądźmy więc precyzyjni też na modlitwie, ale też bardziej świadomi, używając słów, tytułów i imion, odnosząc jakąś treść do konkretnych Bożych osób. I niech Ci ta Święta Trójca w tym błogosławi. Ojciec, Syn i Duch Święty.